Tutaj postawili blokady przeciwpancerne. <laughs> A, zobaczcie. Z każdej strony. Wiecie, po co to tu stoi, nie? Nie będę tego tłumaczył, bo mi filmik zablokują. A tu festyn dzisiaj i jutro. Pozdrawiam. Z tej strony też, zobaczcie. Absperrung. Dzień dobry, widzowie, 21 czerwca. Krótkie sprawozdanie z sobotnich łowów, ale bardzo króciutkie, króciutkie <laughs> dzisiaj, paruminutowe. Dzielnica przeczesana. <laughs> I mamy tu 32 stopnie, moi drodzy. Jak nie więcej. Chyba raczej więcej. Ledwo jadę, ledwo zipię. Tak, tutaj mamy pierwszy strzał. Trzy buteleczki. Tam wcześniej dwie. Po frycu. A znaczek butelki mają taki. Tylko kod kreskowy. Odpowiedź na pytanie widza. Ten kod kreskowy jest ważny. Zobaczcie tutaj, widzowie, znowu dzisiaj. Tylko wam to pokazuję. Więcej nie będę pokazywał, bo to za długo trwa. Pełno butelek znowu. <laughs> A tu efekt końcowy. 6 po piwie. Jedna taka, jedna za 25. Lecimy dalej. Tu kolejna stacja. Zobaczymy, co tu jest. Za chwilę pokażę wam. Kto szuka, ten znajduje. Proszę bardzo. Takie coś tu mamy. Z krzaczków i spod tego kosza. Huu. Fajnie posiedzieć w cieniu. Wyostrzy to? Aktualnie 31 stopni. 32 zapowiadali. Tutaj znajduję jeszcze takie coś po drodze, ale nie ma się co spinać. Ach, to trzeba też naprostować. Nie ma się co spinać. Chyba dzisiaj 5 euro nie zarobię. Huh.
Myślałem, widzowie, że dzisiaj dobiję do stówki za te butelki i puszki na ten miesiąc, ale chyba raczej nie. Jak zwykle pełno butelek, parę puszek tylko. W krzakach małe szanse i pełno zgniluchów. Zobaczcie. Muszę to wszystko naprostować. To, to, tamtego. Zobaczymy, czy to w ogóle będzie brać ten automat. Czy to weźmie, przyjmie. Zobaczymy. A tutaj mam w tych krzakach kolejny depozyt butelkowy. Tu trzy, tam jedna. I tu coś znalazłem, zobaczcie. Nie wiem, co to jest. Takie coś. Wezmę na wszelki wypadek, ale to jest chyba jakieś z odpustu coś. Zobaczymy. Dojeżdżam do automatu. Już mam dość. O nie. No zobaczcie, tam jeszcze jedna jest. Piętnastka. Tej nie zauważyłem w ogóle. O, czy 25 nawet. Jasne, 25. Kończymy rundę, moi drodzy. Zaraz się dowiecie, ile tego było. 3-4 euro. Tak myślę. Tak, przepakuję. Przepakuję to teraz wszystko do jednej torby. Z tego plecaka też. I idę do automatu. No i wyszła nie jedna torba, taka pełna, tylko dwie czy półtorej. <laughs> Tak jak mówiłem, widzowie, 4,58 i to wszystko. 11 po 25, jedna za 15 i 21 po 8 centów. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam wszystkich, zapraszam do kolejnego odcinka. Jak chcecie wiedzieć, czy zdołam uzyskać w tym miesiącu 100 euro, czy mi się udało zbierać za te butelki i puszki, zapraszam do kolejnych odcinków. Do zobaczenia.